Leopold Staff Deszcz jesienny O szyby deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny I pluszcze, jednaki miarowy, niezmienny. Dżżdżu krople padają i tłuką w me okno. Jęk szklany, płacz. Jego blask sączy się senny, o szyby deszcz dzwoni deszcz dzwoni jesienny, wieczornych snów mary, powiewne dziewicze, na próżno czekały na słońca oblicze, w dal poszły przez chmurną pustynię piaszczystą, w dal ciemną, bezkresną, w dal szarą i mglistą. Odziane włachmany, szat czarnej żałoby szukają ustroja na ciche swego groby, a smutek cień kładzie na licu ich miodem. Powolnym i długim wśród drżył korowodem, w dal idą na smutek i życie tłacze, a z oczu im lecą łzy. rozpacz tak płacze. Szyby, deszcz, zwolnia. deszcz dzwoni jesienny. I pluszcze jednaki na roch niezmienne. Drzżdżu krople padają i tłuków na Mię, szklany Wiel płacz, a szyby w mgle mokną i światła szarego blask sączy się senem. Touch. Serce mu dynku, gdy poznał, że we mnie skręt roztlić chce próżno. Zmarł nędzarz, nie ludzie go wsparli jałmużnu. Gdzieś pożar spopielił zagrodę wieśniaczą. Spaliły się dzieci, jak ludzie w krąg płaczą. To w szyby. Deszcz dzwoni, deszcz dzwoni jesienny I pluszcze jednaki, miarowie niezmienne Drżdżu krople padają i tłuką w me okno Pięk szklany, płacz szklany A szyby w mblem mokną I światła szarego blask sączy się senny O szyby deszczy dzwoni, deszcz dzwoni jesienny przez ogród mój szatan szedł smutny, śmiertelny I zmienił go w straszną, okropną pustelnię Z ponurym na piersi zwieszonym szedł czołem I kwiaty kwitnące przysypał pokiołem Trawniki zarzucił bryłami kamienia I posiał szał, ogień, śmierć, przerażenia W swym dziełem, żenieniem ołowiu, położył się na tym kamiennym pustkowie, by w piersi łukający przychłonić rozpaczę i smutny podporny, płomienny z płacze. To szyby deszcz zwolił, deszcz zwolił jesienny. 6 badają, napadają tu, na gdzie oko. Wiem, szklany, płacz w a wszyscy